Magda, czy ty kilka lat temu, kiedy pojawiłaś się, stawiłaś się właściwie na castingu do Must Be The Music, zdawałaś sobie sprawę, że za kilka lat będziesz, no, wyrośniesz na pierwszoligową gwiazdę, mimo że em, grasz muzykę aktualnie, no, która nie jest najpopularniejszą muzyką, mimo wszystko w polskich mediach. Wśród odbiorców tak, polskich, ale wśród mediów nie.
Wiesz, ja od małego, tak naprawdę od najmniejszych y, moich lat, gdy oglądałam różne talent show, ja zawsze marzyłam, że będę na tej scenie, że coś osiągnę. Myślę, że te marzenia tak bardzo przyciągnęłam i polecam to każdemu, żeby naprawdę marzyć, wierzyć, nie poddawać się nigdy, nie słuchać innych, tylko po prostu kroczyć przed siebie. E, że no, musiało się tak chyba skończyć. Ja wiesz, ja żyję tą muzyką, ja żyję w ogóle sceną, ja kocham ludzi, ja kocham, wiesz, to wszystko, co się dzieje dookoła. E, I, i myślę, że to jest wobec mnie tak szczere, że ludzie rzeczywiście mnie tak pokochali, że oddają mi to teraz właśnie te- w postaci nagrody, że, że pojawiam się chociażby w takich programach takiego ogromnego formatu i, i to mnie ogromnie cieszy.
A powiedz mi, czy y, zadam pytanie wprost, a ty odpowiedz tak albo nie, albo czy, czy może już to się wydarzyło. Y, czy y, można już cię nazywać milionerką?
Domyślcie się. <laughs>
Wymowne. Dużo się zarabia e, ja- jako e, zespół disco polowy? Bo tak wiesz, e, często są te, mm, e, te informacje medialne, ile zespół bierze za, za koncert, za wesele, za Sylwestra. Pewnie coś tam prawdy w tym jest, ale, mm, ale jak to z twojej perspektywy wygląda, jak ty reagujesz na takie informacje i śmiejesz się z tego, czy mówisz, o fajnie, chciałabym tyle?
Czasami rzeczywiście są przegięcia i to ostre.
A w którą stronę?
E, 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 właśnie chciałabym, żeby tak było, jak piszą. <laughs> E, Nie, myślę, że nie można porównywać w ogóle, wiesz, mamy bardzo różne zespoły w naszym e, klimacie disco, są przeróżne zarobki. I jakby ja myślę, że to chodzi o jakość, o to, jaką sobie wyrobisz tą jakość, jakie robisz hity, jakie jest na ciebie zapotrzebowanie. To jak w każdej pracy. Jeden menadżer dostanie tyle, a drugi, który jest, wiesz, pracuje dużo więcej, ma jakieś lepsze wykształcenie, dostanie, wiesz, więcej, więc to jest jak w każdej pracy. Tu, tu nie ma, że a bo to jest branża disco, a bo to coś tam. Nie. Gwiazdy pop też zarabiają różnie. Jedni zarabiają mniej, a inni zarabiają, wystarczy, że zagrają trzy koncerty w roku i mają tyle samo, co inni, którzy, wiesz, grają przez cały rok.